Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Ewangelia według świętego Mateusza. Gdy Jezus przebywał w Galilei z uczniami, rzekł do nich: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, oni zabiją go, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. I bardzo się zasmucili. Czemu oni się tak bardzo zasmucili? Przecież to jest dobra nowina, przecież to jest centrum Ewangelii, to jest środek Ewangelii, to jest serce Ewangelii. Nie zrozumieli dobrej nowiny. Przecież to jest dobra nowina. Krzyż Jezusa, śmierć Jezusa nie jest porażką Jezusa, jest zwycięstwem Jezusa. Musimy o tym pamiętać i nie słuchajmy tych, którzy mówią, że to jest porażka Jezusa. To jest zwycięstwo Jezusa. On pokonał śmierć. On nie został złapany w pułapkę, gdzieś zapędzony w kozi róg, gdzie nie miał wyjścia. Złapali go. Złapali go i musiał oddać swoje życie. Nie. On oddał swoje życie sam, dobrowolnie. Nikt mu tego życia nie zabrał. Musimy o tym pamiętać. Szczególnie wtedy, kiedy przyjdą na nas takie chwile, spotkamy się z takimi wydarzeniami, że będziemy musieli stanąć w prawdzie i powiedzieć prawdę. Nie to, co wydaje nam się, że jest prawdą, tylko prawdę. A to jest różnica. Bo my czasami możemy być prawdomówni, ale nie głosić prawdy. Wydaje mi się, że coś jest prawdą, ale to nie jest prawdą. Coś, co jest często powtarzane, a jest kłamstwem, może w końcu stać się prawdą. I wydaje mi się, że to jest prawda, ale to nie jest prawda. Doprowadzam was teraz do dalszej części tej Ewangelii, więc posłuchajmy. Pamiętając o tym, że oni byli bardzo zasmuceni tym, co usłyszeli od Jezusa. Że będzie cierpiał, ale po 3 dniach zmartwychwstanie, że go zabiją. Gdy przyszli do Kafarnaum, przystąpili do Piotra poborcy didrachmy z zapytaniem: wasz nauczyciel nie płaci didrachmy? Odpowiedział: tak. Tak? W innym tłumaczeniu jest napisane: ależ tak.
Poborcy didrachmy to są poborcy podatku świątynnego. A niepłacenie podatku świątynnego groziło karami. I to takimi poważnymi, wykluczeniem ze świątyni, synagogi, nawet śmiercią może. No, wszystkie, każde prawo, jeśli jakiś Żyd przekraczał, to zawsze było związane ze śmiercią. Duchową, fizyczną. To tam nie było zlituj się, po prostu jesteś grzesznikiem, nikt już tobie ręki nie podaje, a wiadomo, że Jezus był nauczycielem prawdy i gdyby wyszło na jaw, że nie płaci didrachmy, no to wtedy można by było go oskarżyć, że chce zniszczyć świątynię. A tak go oskarżono, o to go oskarżono, że przyszedł po to, żeby zmienić prawo, zniszczyć świątynię, tradycję zmienić. Próbowano go złapać na wszystkim. A pamiętajmy o tym, że Jezus nie przekroczył żadnego przykazania, żadnego prawa, tylko przyszedł, żeby wypełnić prawo. A Piotr mówi takie rzeczy. No i gdy wszedł do domu, Jezus uprzedził go, mówiąc: Szymonie, jak ci się zdaje, od kogo królowie ziemscy pobierają daniny lub podatki? Od synów swoich czy od obcych? Gdy Piotr powiedział od obcych, Jezus mu rzekł, zatem synowie są wolni. Nie wiem, czy zauważyliście, że Jezus zwraca się do Piotra per Szymon. Szymonie, nie Piotrze. Przecież zmienił mu imię na Piotr. I to w 16 rozdziale, a my czytamy 17. Jeszcze niedawno zmienił mu imię. Na tobie zbuduję mój kościół, bramy piekielnego nie przemogą. Co tu się dzieje? Czyżby Mateusz chciał nam pokazać, że w takim stanie Szymona na takim człowieku nie da się budować kościoła? No bo tu się zaczną pojawiać problemy. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie, a co ponadto od złego pochodzi. Raz Szymon mówi prawdę, bo została mu objawiona przez Ojca, ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego, a za chwilę ten sam człowiek mówi, nigdy to na ciebie nie przyjdzie, Panie, to cierpienie. Jezus mówi mu, stań za mną, szatanie, zejdź mi z oczu, szatanie, bo jesteś mi zawadą. Za chwilę Jezus mówi znowu o cierpieniu, oni są bardzo smutni, przychodzą ludzie z władz, Z jakiegoś urzędu skarbowego. No i się zaczyna. Nie no, płacimy, ale okazało się, że nie płacił. Żebyśmy jednak nie dali im powodu do zgorszenia, mówi Jezus, idź nad jezioro i zarzuć wędkę. Weź pierwszą złowioną rybę, a gdy otworzysz jej pyszczek, znajdziesz statera, weź go i daj im za mnie i za siebie. Czyli wydało się, że Jezus nie płacił podatku, bo był wolnym synem, jest wolnym synem, ale żeby nie dawać powodu do zgorszenia, zapłać za mnie i za siebie, mówi Jezus. Czyli Jezus jest bardzo blisko Piotra. Nie można oddzielić Jezusa od Piotra. Od Piotra, od nawróconego Szymona. Ponieważ to jest jedność. Jezus utożsamia się z Piotrem, na którym zbuduje Kościół. Bramy piekielne go nie przemogą. Ale Szymon musi się nawrócić. Bo kiedy przyjdzie w przyszłości podobna sytuacja, troszeczkę bardziej trudna, ty też jesteś uczniem Jezusa? Zadadzą mu takie pytanie, ale wtedy już Szymon zobaczy, że Jezus jest pobity, pojmany i wydany na śmierć, no to wtedy Piotr, Szymon zachowa się no tak po staremu. Nie znam go, nie wiem o kim mówisz, nie jestem jego uczniem, 3 razy się go wyprze i wróci do starego człowieka, do grzechu. Ale potem Jezus go uratuje, dając mu możliwość nawrócenia. Powiedziałem, że nie można Jezusa od Piotra oddzielić. Nie można, bo Piotr to jest Kościół. A Jezus utożsamia się z Kościołem. A dzisiaj wielu ludzi mówi, Jezus tak, Kościół nie. Chce Jezusa, ale nie chce Kościoła. Dlaczego? Bo dzisiaj, niestety, z powodu zgorszenia grzechem ludzi Kościoła, wielu ludzi mówi, Kościół się skończył. Kościół nie głosi prawdy. Wasze uczynki są podobne do Szymona, który kombinuje, który zachowuje się jak chorągiewka. Niby jest prawdomówny, ale nie głosi prawdy. Mówię o ludziach Kościoła. A ludzie poza Kościołem, ci, którzy mają problemy z wiarą, utożsamiają ludzi Kościoła z Kościołem i z Jezusem. Nie chcę takiego Jezusa, nie chcę takiego Kościoła, gdzie ktoś jest zgorszeniem. Zobaczcie, Jezus nawet o czymś takim myśli. Miał prawo nie płacić tego podatku, bo był synem, bo jest synem.
Mogliby się do niego przyczepić, ale prawda jest prawdą. Ale on nie chce dać powodu do zgorszenia i mówi: zapłać za mnie i za siebie. Niech w tym też będzie chwała Boża objawiona. Chociaż ta świątynia i tak już jest jaskinią zbójców i kamień na kamieniu nie pozostanie, to my musimy stworzyć coś nowego. Ja, mówi Jezus, chcę zbudować na tobie kościół mój, prawdziwy, nie dom zbójców, gdzie będzie kombinowanie, uciekanie przed prawdą, bo się boimy prawdy. Jak się boimy prawdy, albo jak się boimy, to kłamiemy, a jak się boimy człowieka drugiego, to atakujemy. A przecież jesteśmy posłani do innych jak baranki między wilki, nie jak wilki między wilki, nie jak wilki, które udają owce, baranki, tylko jak baranki prawdziwe, wolne od lęku, wolne od złości, od smutku takiego, który prowadzi do śmierci, bo jest taki smutek, który prowadzi do śmierci, takie załamanie nerwowe, rozpacz, Bóg mnie już nie kocha, wszyscy mnie zostawili. Jezus nie miał takiej rozpaczy. Co prawda modlił się: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił daleko od mego wybawcy słowa mego jęku, ale on cytował psalm. Doświadczał samotności, odrzucenia, ale wiedział, że po 3 dniach zmartwychwstanie. Bo to jest zwycięstwo. Zwycięstwo dobra nad złem. Zwycięstwo życia nad śmiercią. My mamy go we wszystkim naśladować. A jeśli ktoś mi służy, mówi Jezus, uczci go mój Ojciec. My zapominamy często o Jego obietnicach. Nam się wydaje, że cierpienie jest bez końca. Że tu na ziemi jest piekło. Nie, piekło jest miejscem, gdzie już nie ma miejsca na nadzieję. Gdzie nikt i nic ci nie pomoże. Sam sobie nie pomożesz, Bóg ci nie pomoże, bo tam już się skończył czas. Tam to już jest kara za to, że nie byłeś sprawiedliwy, że zachowywałeś się, zachowywałaś się, zachowywaliśmy się jak nieuczniowie. I kombinowaliśmy i przez nas wielu ludzi odeszło od Kościoła. Lepiej jest dla człowieka, który jest zgorszeniem dla innych, lepiej jest dla takiego człowieka przywiązać kamień do szyi i rzucić się w morze, niż żeby stać się w ogóle zgorszeniem dla kogoś. Zobaczcie, Jezus nie chce dać nikomu powodu do zgorszenia. Idź, zapłać za mnie i za siebie. Tak naprawdę to Jezus płaci za Piotra, bo to jest jego ryba.
On wiedział, że ta pierwsza rybka ma statera. Piotr skorzystał z poznania, które pochodzi od Jezusa. Więc Piotr, każdy Piotr musi korzystać z poznania Jezusa. Każdy lider, każdy ojciec, każdy uczeń musi korzystać z poznania Jezusa, prawdziwego Jezusa. Nie może szukać poznania świata, rzeczywistości poza Jezusem, bo nie ma prawdy poza Jezusem. W Jezusie jest tylko prawda. Poza Jezusem istnieje jakiś fałsz, jakieś kłamstwo. A kłamstwo ma to do siebie, że jak jest wielokrotnie powtarzane, to staje się jakąś prawdą, ale to nie jest prawda, to jest pip prawda, nie? Za dużo jest w nas tej pip prawdy, więc Jezus musi nas odkłamać. Nie bój się, nie bój się cierpienia, nie bój się bólu. Jak jesteś ze mną, to ten ból zamieni się w chwałę Bożą. To cierpienie, w którym jesteś, zamieni się w chwałę Bożą. Tylko uwierz, że to ma sens. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. I jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem i pozdrawiam.